Siemanko, siemanko, witam w kolejnym odcinku zmagań przy składakach i dzisiaj na pierwszy rzut e, zrobimy sobie wymianę tej paskudnej blachy na normalną obejmkę do hamulca. Obejmka się znalazła, tylko gorzej jest, żeby znaleźć taką krótszą śrubkę. Zaraz muszę jeszcze pogrzebać w moich tutaj eleganckich zbiorach, bo jednak jak teraz patrzę, to mi ta śruba nie pasuje, a ucinał jej nie będę, bo jak ją utnę, to potem się coś zdupi i niestety jak będę chciał ją kiedyś odkręcić, to może być problem, także lepiej od razu zrobić to porządnie. Paskudna blacha idzie w odstawkę, no i co? Działamy dalej. Za chwilę też opowiem o planach, jakie są właśnie jeszcze do ogarnięcia przy tym rowerze. W ostatnim filmie dotyczącym Flaminga mówiłem, że coś jest nie tak z przednim kołem, no i proszę bardzo, widać to idealnie. No i cóż, teraz tutaj, jak widzicie, lata normalnie we wszystkie strony, no i czuć to tak samo podczas jazdy. Poza tym być może, że film tego tak za bardzo nie odda, ale widzę, że koło jest lekko skrzywione. Podczas składania, gdy nie było nawet jeszcze opony, no to wydawało się, że wszystko jest ok, a tu jednak okazuje się, że nie. Teraz dodatkowo też, gdy jest to wszystko złożone, to widzieliście przed chwilą, że wszystko ma luz, że masakra. Kolibie się to koło na wszystkie strony, mimo że jest w środku wszystko założone nowe, wianuszki są git, bo też są włożone nowe, poskładane są prawidłowo, no a jednak koło nie działa jak należy. Już podczas składania tego roweru był problem z kołem, ale rozebrałem je jeszcze raz. Następnie zostały wywalone jeszcze takie miski, bo myślałem, że to właśnie przez nie. I niby koło chodziło git. Po przejechaniu paru metrów widzicie, jak wygląda. Ostatnio zauważyłem też dwa znaczne pęknięcia w obręczy koła, także no musowo jest je zmienić. Mam drugie koło, a dokładniej to, które było przy Flamingu, zanim się za niego wziąłem, które też widzieliście. Tylko muszę je właśnie trochę ogarnąć, wyczyścić. No i żeby wyglądało cud, miód, malina. Przekładamy oponkę, dętkę. No i zakładamy tutaj. Myślę, że ono będzie chodzić, bo już je nawet testowałem troszkę i jest git. A to koło, które jest obecnie założone, po prostu będzie dawcą części, w razie czego. Szprychy tutaj naprawdę w dużej ilości, jak coś, będą na zapas. E, tutaj jeszcze tam się, myślę, że tą ośkę, nie ośkę da wyciągnąć, więc będzie gitara. Przyda się wszystko, bo to wiecie, jak to jest. No i przejdźmy teraz do tego, co zostało jeszcze przy tym rowerze do zrobienia, do zmiany i tak dalej. Idziemy po kolei i tutaj na przodzie przede wszystkim lampa, ta przednia będzie do zmiany, bo jest obecnie, tak jak mówiłem już wcześniej, założona tylko na sztukę, żeby coś tam sobie było. A jak już tutaj uda mi się ogarnąć taką oryginalną od niego lampę, to właśnie zostanie założona. No i to samo będzie tutaj założone także dynamo i musi być ono z takim pięknym uchwytem, którego na ten moment nie mogłem zdobyć, ale będzie, już tutaj nawet do mnie idzie. Także na dniach to dynamko tutaj ładnie nam wleci. O kolorze jest do zmiany, to już mówiłem. Tutaj będziemy sobie elegancko czyścić te srebrne elementy, bo trochę się podmalowały, tak samo na dole. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, ale będę chciał zmienić tą zwykłą śrubę przy kierownicy na tą taką z dźwignią, żebym po prostu mógł bez klucza sobie elegancko ewentualnie zmienić wysokość. Rzadko się to zdarza, ale flaming czasami potrafi omknąć, wyszło to teraz niedawno, no i też trzeba się tym zająć. Obydwa pedały będą zmienione na jednolite z odblaskami. Te są już zmęczone życiem i zostawię je tak na zapas. Motylek do wyczyszczenia i ten drugi pedał, jak widzicie, też w słabym stanie. A że dwa ładne pedały mi się prawdopodobnie uda ogarnąć, no to będzie rower zupełnie inaczej wyglądał, będzie jednolitość. No i wiecie, tak wszystkie detale jak do siebie dołączyć, niby się wydaje, że pierdoły, ale kurczę, rower dzięki temu naprawdę zupełnie inaczej będzie wyglądał. Siedzonko razem z rurą będzie założone oryginalne, to co tutaj widzicie to jest po prostu skądś tam dorwane, tylko po to, żeby mechanicznie to przetestować. No bo bez siedzonka to by było trochę ciężko, a tutaj przy okazji jeszcze powiem, że będę chciał też ten klin ogarnąć. No i cóż, mamy nasz błotnik, który wygląda trochę jak po ostrzale, no ale to nie moja wina, bo to nie ja te dziury zrobiłem. Może kiedyś się trochę lepsze dorwie. No i zagości tutaj też oczywiście lampa pchełka oraz odblask czerwony na tył. I to chyba na ten moment na tyle. Jak coś mi się przypomni, to się będę dogrywał.